Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W liturgii Kościoła wspominam dzisiaj świętego Benedykta, Jana, Mateusza, Izaaka i Krystyna, pierwszych męczenników naszej ojczyzny Polski. Za ich przyczyną upraszajmy te potrzebne łaski. W tym miesiącu, jak już szczególnie modliliśmy się przed mszą świętą, ogarniamy tych naszych bliskich zmarłych, zmarłych polecanych w wypominkach, ale w dniu dzisiejszym w sposób szczególny także pamiętajmy o młodzieży klasy ósmej, która już bezpośrednio przygotowuje się do sakramentu bierzmowania. Prośmy o światło Ducha Świętego, o te dary w ich życiu codziennym. A intencje dzisiejszej mszy świętej są następujące. Ksiądz Tomasz odprawia mszę gregoriańską za zmarłą Antoninę Bajwolską. Ksiądz Tadeusz poleca zmarłą Kazimierę Bałajewicz, intencja od wnuka Rafała z rodziną. Ja modlę się o zbawienie dla zmarłego Grzegorza Magusiaka, intencja od siostry Anny z rodziną. Niech Pan tych naszych zmarłych obdarzy łaską nieba. Na początku tej mszy świętej przeprośmy za nasze słabości, za nasze grzechy. Panie Jezu, który szukasz człowieka od początku jego życia, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który tak wiele razy przebaczasz, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu, który jesteś miłosierny, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Boże, Ty uświęciłeś początki wiary w narodzie polskim krwią świętych męczenników Benedykta, Jana, Mateusza, Izaaka i Krystyna. Wspomóż swoją łaską naszą słabość, abyśmy naśladując męczenników, którzy nie wahali się umrzeć za Ciebie, odważnie wyznawali Cię naszym życiem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Najmilszy, przypominaj wszystkim, że powinni podporządkować się zwierzchnim władzom, słuchać ich i okazywać gotowość do wszelkiego dobrego czynu, nikogo nie lżyć, unikać sporów, odznaczać się uprzejmością, okazywać każdemu człowiekowi wszelką łagodność. Niegdyś bowiem i my byliśmy nierozumni, oporni, błądzący, służyliśmy różnym żądzom i rozkoszom, żyjąc w złości i zawiści, godni obrzydzenia, pełni nienawiści jedni ku drugim. Gdy zaś ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego Boga do ludzi, nie dla uczynków sprawiedliwych, jakie zdziałaliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego.
Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoją chwałę. Pan mym pasterzem,
nie brak mi niczego.
Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Pan mym pasterzem,
nie brak mi niczego.
Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Pan mym pasterzem,
nie brak mi niczego.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Za wszystko dziękujcie Bogu. Taka jest bowiem wola Boża względem was w Jezusie Chrystusie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Zmierzając do Jerozolimy, Jezus przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, lituj się nad nami. Na ich widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, upadł na twarz do nóg Jego i dziękował Mu, a był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czy nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Żaden się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Za wstawiennictwem pierwszych męczenników naszej Ojczyzny wznieśmy do Boga nasze pokorne prośby, aby biskupi, kapłani, diakoni niestrudzenie podejmowali dzieło misji i nowej ewangelizacji. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby w naszych parafiach i wspólnotach rodziły się powołania kapłańskie, misyjne, ewangelizacyjne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby trud posługi misjonarzy wydał liczne owoce nawrócenia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby kościoły w Polsce były wspólnotą ewangelizującą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby zmarli, polecamy w tej mszy świętej zmarłą Antoninę, Kazimierę, zmarłego Grzegorza, otrzymali nagrodę życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby każdy z nas dał się posłać do miejsc, które czekają na świadectwo Jezusie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze, świadectwo męczenników daje nam odwagę, aby zanosić do Ciebie nasze prośby. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Wszystko Tobie oddać pragnę. Bo jesteś, Panie Boże Wszechświata, przynosimy, aby
I dla Ciebie tylko żyć.
Chcę Cię, Jezu, kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być. Jesteś, Panie Boże, przynosimy, aby stał się
Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć.
teraz na wieki. Przyjmij nas, Panie, to przed Bożego dokonał, aby się
Serce moje, duszę Moją, Panie
upodobała. Ogień Pani twoje winy. Jezu, weź serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu.
Jezu, weź.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan
Przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego
Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, przyjmij ofiarę, którą składamy ku Twojej chwale w Dzień Świętych Męczenników i spraw, aby nam wyjednała wieczne zbawienie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, wieczny Boże, Ty w męczeństwie świętych męczenników Polski ukazałeś cuda swojej łaski. Oni bowiem, naśladując Chrystusa, przelali krew ku Twojej chwale. Ty sprawiasz, że moc słabości się doskonali i umacniasz słabych ludzi do złożenia świadectwa wierze przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego łącząc się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Antoninie, Kazimierze, Grzegorzu i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem, błogosławioną rodziną Ulmów, patronami dnia dzisiejszego, pierwszymi męczennikami polskimi i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode
Złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję.
Wieki.
Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą. Pokój z tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad
nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj
się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, darz nas spokój.
Pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona. Bądźże pozdrowiona.
Świętej Hostyi, witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyi, bądźże pozdrowione, drzewo żywota, nie kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi.
Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, składamy Ci dzięki, wspominając początki naszej wiary i sławimy Ciebie w Twoich świętych męczennikach, Benedykcie, Janie, Mateuszu, Izaku i Krystynie. Niech sakrament ołtarza przyjęty w ich święto napełnia nas radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą sroń do piekła. Święty Michale Archaniele, Młodzież klasy ósmej, bardzo prosimy o pozostanie w kościele na spotkanie formacyjne, a my przyjmijmy ten dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Wszystkie nasze dzienne sprawy.
Boże prawy, a gdy będzie